Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, ja nazywam się Kasia, a to są Fast Newsy, czyli wasze ulubione wiadomości internetowe. No i co, wracałem po krótkiej przerwie, ale jak widzicie, musiałam trochę ogarnąć tło. Mam nadzieję, że wam się takie podoba. Nie jest jeszcze skończone, będą tutaj lekkie jeszcze poprawki, ale mniej więcej tak będzie to wyglądało. Także zostawiajcie łapki w górę i suby, a my lecimy z dzisiejszymi mocnymi tematami. Na początek jednak chciałam przywitać wszystkich tych nowych widzów, bo po ostatnim filmie Gimpera trochę was tutaj doszło, więc siemaneczko. No i co? Mam nadzieję, że będziemy powoli rośli jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej. Dobra, i teraz czas na pierwszy temat, czyli temat dotyczący High League. Jak wiecie, w ostatnim weekend na Tauron Arenie w Krakowie odbyła się druga gala High League, na której zobaczyliśmy 8 świetnych pojedynków. Zobaczyliśmy m.in. piękny, ale też brutalny knockout Paszy nad owcą, po którym owca trafił do szpitala, ale z tego co wiemy już po operacji, ponieważ miał pęknięty oczodoł i wstrząśnienie siatkówki, także no, Jarek Pasza światło zgasza. Trzeba przyznać, że widowisko było naprawdę na świetnym poziomie. Mieliśmy też walkę kobiet i właśnie o tej walce kobiet trochę pogadamy. Walka kobiet, czyli walka, o której było głośno, ponieważ zmierzyły się w niej Lexy Chaplin <laughs> i Fagata. Lexy przed czasem skończyła Fagatę, ale trzeba przyznać, że Fagata zaprezentowała się naprawdę świetnie i wiele osób uważa, że gdyby nie ten niefortunny kopniak, to Fagata mogłaby tą walkę może i wygrać. Na wygraną Fagaty liczyło też na pewno wiele osób i myślę, że między innymi jest to jedna z influencerek, przyjaciółka Natsu, czyli Paulina Hornik, o której ostatnio jest w necie mega, mega, mega głośno. Już po pierwszej gali High League w necie była lekka drama na temat tego, że Paulina, czyli przyjaciółka Natsu, niezbyt lubi Lexy.
Ona odchodziła cały czas ode mnie, ja musiałam ją gonić, wiecie, o co chodzi?
Tak, uciekała, plecami się odwracała, plecami się odwracała, no to
No.
To miękka faja i tyle.
już to jest zawsze.
Co uważasz o Paulinie Hornik i o tym, co powiedziała o tobie? Nie wiem, no tak trochę słabo, bo w twarz mi się uśmiecha i wiesz, jak widziałam ją na żywo, to ona hej Lexy, a potem
No i teoria potwierdziła się w ostatni weekend, ponieważ Natsu podczas ogłoszenia werdyktu dała storkę, którą po chwili usunęła, ale jak wiecie, w necie nic nie ginie i ta storka wyglądała tak.
High League będzie naprawdę epokowym wydarzeniem. Jej przeciwniczka ma większe doświadczenie, bo już mierzyła się w klatce, ale wszystko zdarzyć się może. Panie i panowie!
Także widać po tym, że ani Natsu, ani Paulina za Lexy chyba zbytnio nie przepadają, ale Lexy pozostała im dłużna. Na live u Adama Soldajewa dała komentarz, który dość mocno podburzył cały internet. Widzicie go tutaj. No i widać było, że ten komentarz zabolał Natsu i jej koleżankę, ponieważ opublikowały one potem takie instastory. Także myślę, że po tej aferce już dziewczyny szykują coś na High League 3 i albo będzie to walka z Pauliną, albo będzie to walka rewanżowa z Natsu. A jak już mówimy o Natsu, to myślę, że taka walka byłaby jeszcze ciekawsza, ze względu na ostatnie wydarzenia po gali High League 2, ponieważ po necie lata nagranie, jak Natsu razem z Dubielem opuszczają Tauron Arenę.
I nie podkręcajmy już żadnych shipów i tak dalej, ale uważam, że na pewno po tym nagraniu i po tym zachowaniu Lexy mogła się poczuć lekko dotknięta, więc walka będzie jeszcze, jeszcze ciekawsza. A jak jesteśmy już w temacie freak fightów, to czas pogadać o drugiej gali freak fightowej, czyli o Prime MMA. Mój ostatni materiał odnośnie Adama Soroko i całego Prime'u odbił się szerokim echem, tak właśnie jak już mówiłam, Gimper wstawił go na swój filmik, więc mega, mega jestem dumna. No ale myślę, że należy wam się sprostowanie, a raczej nie sprostowanie, tylko po prostu dalsze rozwinięcie tej sprawy, ponieważ mówiłam wam, że Soroko nie zawalczy, dostałam od niego taką głosówkę.
Dla mnie nie ma internetu, słuchaj. Jestem z czasów, gdzie dla mnie nie było internetu i nigdy nie będzie, no. Nie zawalczę, bo nie zawalczę. I dał ci swój wyrok i tyle, no. Wyjdę, to rozpierdolę pół świata i tyle, no. Pozdrawiam. Soroko Adam.
I taki też był stan faktyczny na tamten dzień, ale jednak wszystko się zmieniło i rozprawa Adama została przełożona na inny termin, więc Soroko na Prime MMA wystąpi. I co więcej, oprócz pojedynku ze Stiflerem bardzo, bardzo chce on jeszcze walki z Popkiem.
Choć myślałem bardziej, powtórzę, o Popku bym chciał, k***a, a Popek by się nie chciał bić na gołe pięści. K***a, to jest moje marzenie, naprawdę. Tak sobie siedziałem tyle lat i mówię, k***a, może bym Popkowi wiesz.
Do tej walki raczej nie dojdzie, ponieważ Popek ma swoją walkę z Normanem Parkiem na Fame MMA 13. No ale takie walki na pewno służą temu, żeby podkręcić trochę sprzedaż biletów, bo jak wiecie, z tym jest troszkę ciężko, a raczej było ciężko, ponieważ bardzo dziwne rzeczy dzieją się ostatnio na stronie Eventim. Na fanpage'u Prime MMA na Instagramie pojawiły się screeny z Eventimu i teraz patrzcie, jak szybko sprzedały się bilety. W ciągu 17 godzin sprzedało się aż tyle biletów. Jest to dla mnie dosyć dziwne, tym bardziej, że teraz jak weszłam na Instagrama, to niektóre z tych miejsc, które wczoraj były wyprzedane, dzisiaj są nadal dostępne, więc nie wiem, czy jest to specjalna zagrywka organizatorów, żeby jakoś podkręcić tą sprzedaż, czy rzeczywiście ta gala im dobrze idzie. Ale widać, że włodarze robią wszystko, żeby podkręcić galę, ponieważ będzie się bił m.in. tam Don Kasjo, który zapowiadał najpierw, że bić się nie będzie. I oprócz tego po main evencie kamerzysty z Kruszwilem odbędzie się jeszcze jedna walka, jest to taki super fight powiedzmy, ponieważ zmierzą się w nim kamerzysta razem z Ziemowitem Piastem Kossakowskim i będzie to walka chyba z tego co pamiętam na gołe pięści.
Czyli 20 minut potrzebujesz po walce z Kruszwilem i wychodzisz na Ziemowita.
Na gołe pięści. 20 minut, 20 minut po walce z Kruszwilem, żeby wyjść na kolejną walkę.
Na gołe pięści z Ziemowitem.
Na gołe pięści.
Także no gala będzie na pewno ciekawa, musicie oglądać i uważam, że będzie warto, tym bardziej, że walk szykuje nam się chyba 14, jeżeli dobrze liczę. Także no będzie ciekawie. Dobra, ale jak już gadaliśmy o Lexy, Dubielu i Natsu, czyli o byłych uczestnikach Teamu X, to czas pogadać o nowych uczestnikach Teamu X. W internecie ostatnio dużo mówi się o nowym związku jednego z członków Teamu X, czyli o związku Patrycji Mołczanow. Pojawiły się plotki, że Patrycja związała się niestety nie z Czarem, a z Dominikiem. Oni sami nie chcą tego jednak jeszcze potwierdzać i komentować, ale po ostatnim nagraniu, które weszło do sieci, chyba już wszyscy nie mamy wątpliwości, że są razem. Jest to nagranie z tych sławetnych obozów Teamu X, na którym widać, jak Patrycja całuje się razem z Dominikiem. Także kochani, mamy nowy związek! Woohoo! Dobra, i to by było na tyle dzisiaj. Widzimy się już w sobotę, a w niedzielę jedziemy na konferencję Prime MMA i wywiady będą chyba też w niedzielę, jeżeli dobrze się wyrobię. Także czekajcie już teraz na materiał, stawiajcie łapki w górę i suby i widzimy się w kolejnych materiałach. Love you! Bye bye! <clears throat> Podróba Lexy.